Podekscytowany Mateusz Dubiłowicz. No nie ma się czemu dziwić, bo pojedynek naprawdę niesamowity. Miałem to zacząć na zasadzie właśnie Mateusz, wróciłem Dubiłowicz, bo zastanawiałem się, czemu tak rzadko walczysz, ale teraz już wiem, operacja poważna.
Tak, miałem operację na kolano, jak walczyłem z Dawidem Matyszczakiem.
Mm.
Jakoś niefortunnie mnie kopnął, miałem wcześniej kontuzjowaną nogę, no i coś mi tam strzeliło, miałem parę rzeczy wyciętych w kolanie. Zrehabilitowałem się, pomógł mi w tym Artur Zdzierżyński i Bartosz Bibrowicz. Z...
Mm, ale wróćmy, przepraszam. Wróćmy do pojedynku przede wszystkim. No Tomasz Terlikowski, twardy zawodnik, natomiast dzisiaj kompletnie nie miał na, odpowiedzi na twoje ataki i co możesz właśnie powiedzieć w tym?
Moje przygotowanie, kondycja, siła, dynamika, Bartek Bibrowicz, rehabilitacja nogi wcześniej, no to <laughs> Zdzierka, zapasy, no to Łukasz Kulik i chłopaki z Rio, M M A Michał Michalski, boks, główny atut w tym pojedynku Tariel Zandukeli, brazylijskie jiu-jitsu Mariusz Koziej. Cały sztab szkoleniowy, plus dobry team i wyjazdy.
Dobry team.
Dziękuję chłopakom z Vera, Sport w Łodzi, braciom Kopera i reszcie ekipy. Dziękuję Pawłowi Szubartowi z Boy Teamu i Kubie Boczkowi, Wilkołakowi z Fight Labu z Wrocławia.
Michał Michalski, który był w twoim narożniku, on odegrał taką kluczową rolę, jego było najbardziej słychać, przynajmniej ja najbardziej go słyszałem. On już na samym początku zwrócił ci uwagę na takie szczegóły typu patrz mu w oczy, ręce, ręce do góry, tak, broń się. Jak, jak, jak ważny jest tak naprawdę, wiesz, tak, taki, taki team, taki narożnik, który, wiesz, tak mocno na ciebie dba.
Michał stał się moim przyjacielem. Słowo przyjaciela jest dla mnie bardzo ważne i słuchałem się tego, była mowa, słucham się, to wygram. Cała walka, no byłem bardzo mocno przygotowany, to była wisienka na torcie i wszyscy mi tak powtarzali. Byłem mocny psychicznie, na początku strasznie się stresowałem, wiadomo, mam długą przerwę, no ale kiedy już szedłem do klatki, popatrzyłem się na Tomka, kucnąłem sobie jak Anderson Silva, Tomek mi kiwnął głową, Tomek jest bardzo w porządku chłopakiem, wiedzieliśmy, że damy dobrą walkę. No i byłem przygotowany na te jego kopnięcia, cały czas to robiłem.
I, osta i ostatecznie, co dalej dla ciebie, bo rozumiem, wracasz.
Wracam, zobaczymy teraz. Mam niby jeszcze aktualny kontrakt z K S W, może mnie wyślą do Japonii.
O.
<laughs>
Ale tam trzeba ważyć stówkę. Wysyłają do stu kilogramów, a chyba że chodzi, może by, być może chodzi o każdego poniżej stu kilogramów, ale ja odniosłem wrażenie, że tych, którzy ważą blisko stu kilogramów.
No to lipa, to nie przytyję. Zbiłem dwanaście kilo do tej walki, no ale więcej to, to chyba nie da rady przytyć.
Podkowy do kieszeni. Albo do, do rękawicy, bo w Japonii są z tego znani. Także gratuluję jeszcze raz świetnego pojedynku i powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Mogę jeszcze coś?
Jasne, oczywiście.
Chciałem podziękować sponsorom, firmie, sekunda, muszę zobaczyć, Perfect Body, która mimo to, że miałem operację, to jest jedyna firma, która mnie wspiera i będzie wspierać. Nie obchodziło, nie obchodziło ich, mogę mówić czy nie?
Tomasz Terlikowski.
<laughs> Nie obchodziło ich to, czy miałem długą przerwę, po prostu to, co potrzebowałem, dostałem, dlatego dziękuję im bardzo.
Jeszcze raz, dziękuję.